Go in the elevator, heading up now, we're right behind you.
Jedziemy windą do góry. Jesteśmy tuż za wami. Przyjęłam. Biorą nas z dwóch stron. Zdobądźcie ich śmigłowiec, ja podejdę z niższego piętra, odwrócę ich uwagę.
And I'll get matching shirts, cool?
Wydostaniemy się stąd i sprawimy sobie pasujące koszule.
Not a chance.
Tym razem swoją załóż. Nie ma mowy.
პირველი თქვენ ხდება.
Drużyna pierwsza, jadą do was. Jesteśmy gotowi.
სერგო კონსტანტინე ეტაჟში დანარჩენები.
Sergo, Konstantin, obstawcie wejście. Reszta na górę. Wszystko gra? Będzie dobrze.
მაპატიე.
Przepraszam.
მაპატიე ამ შეგაფხიე.
Przykro mi, że cię w to wciągnęłam. Nie ma za co przepraszać. Wydostaniemy was stąd. Wrócisz do swojej siostry.